Cześć, witam na kanale w moim magicznym warzywniku. Dzisiaj z innych okoliczności przyrody, innych niż warzywnik. Tutaj mamy akurat maślaczka. Wreszcie udało mi się zebrać kilka grzybów, żeby ugotować tą moją zupę. Z utęsknieniem na nią czekaliśmy, bo jest przepyszna, bardzo prosta do zrobienia. Sami za chwilę zobaczycie. Chwila, moment, zupa gotowa. Naprawdę polecam serdecznie. Uciekam do domu, obczyścić te piękne grzybki i widzimy się za chwilę. Grzyby już przygotowane, a przy okazji reszta składników. Do przygotowania tej zupy ja używam tylko kapeluszy od grzybów, nie używam ogonków. Jeśli ktoś chce, nie chce, żeby mu się zmarnowały, nie ma co z nimi zrobić, to może oczywiście też użyć. Ja nie używam. W pierwszej kolejności będą potrzebne nam grzyby, cebula i sól. Użyjemy również kostek rosołowych. Jeśli nie używacie, no to dajcie swoje robione kostki albo sól. Nikogo oczywiście nie zmuszam, ja używam. Ziele angielskie 3 kuleczki, liść laurowy również 3 kuleczki i tam pod spodem jest pół łyżeczki pieprzu. Tu mam 3 małe marchewki, jeden taki malutki seler i maciupka pietruszka, której praktycznie tutaj nie widać. Paczkę makaronu, my używamy jakiegoś grubszego. Jeśli ktoś zupy czy nawet rosół jada z ziemniakami, to może użyć sobie ziemniaków. Przygotowałam sobie również garnek, to jest taki ten średni z kompletu, 3-litrowy. Na kuchni rozgrzewa mi się już patelnia z dwiema łyżkami oleju, więc uciekamy tam i zobaczycie, co dalej. Na rozgrzaną patelnię, tutaj już się nawet troszkę przypaliło, kładziemy kapelusze od grzybków. Surowe oczywiście. Poradzę sobie może ręką. Będzie troszkę pryskało. Miałam tego dużego przekroić, ale został w końcu tak. Powiem Wam, że bardzo ładnie potem te kapelusze w całości wyglądają w tej zupie. Oj, tego muszę jeszcze wykroić. Zakamuflował się. Ten też był bardzo podpadający, ale nie. I teraz oprószamy je solą. Muszę się posługiwać lewą ręką, więc nie jest tak łatwo.
Tu z boku przygotowałam sobie już wodę do makaronu. Zaraz się będzie gotowała. I za chwilę dosłownie, jak przewrócę na drugą stronę te łebki od grzybków, dzwoni mi telefon i się zawiesiłam przez chwilę. Jak przewrócę je na drugą stronę, to wtedy dołożę cebulę, żeby się po prostu nie spaliła. Podpiekamy je dosyć tak solidnie, podsmażamy, żeby były tak ładnie zrumienione. Także myślę, że minutka, dwie i przewracamy. Zresztą za chwilę Wam pokażę. Minęły już ze 2 minutki. Minusem tego jest to, że pryszczę tylko, ale powiem Wam szczerze, że smak tej zupy wynagradza wszystko. Patrzcie, przewracam sobie na drugą stronę te grzybki. One pięknie wyglądają. Najlepiej właśnie, żeby to były grzyby z twardymi łebkami, ale jeśli ktoś lubi, tak jak tutaj ten kawałek maślaczka udało się uratować, no to też jest. Powiem Wam, że pięknie będzie ta zupa wyglądała. Dobra, tam już jest z tamtej strony sól. I teraz gdzieś tutaj w trakcie wrzucamy po prostu cebulkę, żeby nam się nie spaliła, żeby nie było takiego beznadziejnego smaku. O, zobaczcie, podpiecze się ładnie. Teraz ze 2-3 minutki, żeby one były tak fajnie przypieczone, te grzybki. Przy okazji też cebulka trochę dojdzie. Tutaj widać, że miejscami to już można powiedzieć, że one się bardziej gotują, ale tam już widzę, że zaczyna się gotować woda do makaronu, więc wsypuję makaron. Zobaczcie, grzybki już się pięknie podsmażyły z jednej i z drugiej strony. I teraz całość razem z tym tłuszczem wszystko przerzucamy do garnka. Mam nadzieję, że sobie tutaj poradzę. Zaraz sobie to zrobię resztę. I wszystko to, co wrzucimy do garnka, teraz dorzucamy jeszcze nasze warzywa. Wyjmę sobie na razie te dwie kostki, ponieważ smażyliśmy grzyby z solą, dlatego żeby sobie tutaj nie przesolić. I dolewamy powiedzmy z 1,5 litra wody. Gotujemy i za chwilę zobaczycie, co dalej. Jeśli macie jakieś zielone dodatki w zanadrzu typu pietruszka, natka selera, lubczyk, ja sobie po lubczyk zaraz pójdę do warzywnika, bo tam mam świeży.
To jak najbardziej można dodać, bo ta zupa bardzo lubi tego typu dodatki. Myślę, że tak z pół godzinki i widzimy się już z gotową zupą. Niczym jej nie zabielamy, nie zakwaszamy, nic więcej z nią nie robimy. My u nas w domu nazywamy to rosół z grzybów. Pyszna, naprawdę spróbujcie. To nie jest droga zupa, więc można sobie spróbować nawet w mniejszej porcji to zrobić, ale na pewno nie będziecie żałować. Jeśli ktoś lubi grzyby, to na pewno mu to posmakuje. Fajne na takie chłodniejsze, jesienne, nawet wieczory czy obiady rozgrzewająca. Naprawdę pyszna zupa. Minęło pół godzinki, zupa gotowa. Nie mogę się już doczekać, kiedy zjem, bo tak zmarzłam na tych grzybach. A to tak pięknie pachnie, naprawdę spróbujcie. Dla nas to jest po prostu rewelacja i odkrycie, jeśli chodzi o zupy, bo zaczęłam ją robić chyba ze 2 czy 3 lata temu i od tej pory każdy sezon jesienny, a później również zimowy, bo nie wspomniałam, że fajnym patentem jest też mrożenie tych usmażonych grzybów z cebulką. Taką porcję jak macie z tej jednej patelni na jedną zupę, wkładacie sobie do plastikowego pojemniczka, czy ja na przykład wkładałam do woreczków strunowych i po prostu sobie mroziłam. I taka gotowa jedna porcja była na jedną zupę i naprawdę w zimę taka rozgrzewająca, fajna, godna polecenia. Sprawdźcie, jeśli nie macie jakiegoś pomysłu, lubicie zbierać grzyby, a macie już przepełnione regały ogóreczkami w occie marynowanymi, to naprawdę warto spróbować czegoś innego. Polecam serdecznie i do kolejnego.